Następnie na samym wstępie będziesz prawdopodobnie musieć się zweryfikować, czyli przejść tak zwane KYC, Know Your Customer. Nie obawiaj się tego, jest to zwyczajna procedura na każdej giełdzie regulowanej, taka procedura występuje. Tam, gdzie pieniądze, tam się trzeba po prostu zweryfikować. Więc ponownie klikasz tego ludzika u góry po lewej stronie i klikasz przycisk Verified. Ja tutaj mam już zweryfikowane, Ty niestety będziesz musieć to dopiero zrobić. Więc o co tutaj chodzi? Trzeba po prostu wysłać jakiś dokument, miejsce zamieszkania, po prostu przejść weryfikację. Więc na tej stronie można będzie się zweryfikować. Po dokonanej weryfikacji, jeżeli nie musisz jej robić od razu, no to bym się tym na początku nie przejmował, więc po dokonanej weryfikacji na samym wstępie musisz wpłacić pieniądze. I są dwa sposoby. Pierwszy gorszy, drugi lepszy. Pierwszy sposób jest to kliknąć po prostu deposit, czyli po lewej stronie tutaj jest taka zakładka, taka ikonka deposit. Klikasz deposit, wybierasz sobie, czy chcesz tutaj wpłacić kryptowalutę. Na razie podejrzewam, że tej kryptowaluty nie masz, więc wybierasz cash, może być USD, najłatwiej chyba właśnie w dolarach, aczkolwiek możesz wybrać również inną walutę typu poundy, liry, euro i tak dalej, i tak dalej, więc możesz sobie wpłacić swoją walutę. Polskiej złotówki też tutaj możemy doświadczyć polską złotówkę, więc <laughs> można wpłacić w polskiej złotówce. Nigdy tego nie robiłem, no ale tak jak widzisz, prawdopodobnie można. Więc klikasz sobie Continue i po przyciśnięciu Continue musisz tutaj po prostu podać różne swoje dane. Robisz, że akceptujesz, przechodzisz do płatności i następnie wpłacasz swoją złotówkę. Nie wiem, co to jest to Zen, nie mam zielonego pojęcia, prawdopodobnie jest to jakiś pośrednik. Zobaczmy, jak to wygląda z naszym dolarem amerykańskim. Dolar amerykański wpłacałem nieraz. Tutaj widzicie, nie ma żadnych opłat, aczkolwiek taki transfer idzie od 1 do 4 dni. Tutaj wybierasz sobie kwotę. Minimalny przedział to jest 50 dolarów. Zaraz pokażę Tobie, jak wpłacić mniejszą kwotę. Klikasz Continue, no i musisz chyba podać jakieś tam konto bankowe. Nie mam pojęcia, o co chodzi, więc musiałbyś się tutaj zaznajomić. Druga, lepsza opcja moim zdaniem to jest kliknąć tutaj w taką zakładkę More, M O R E. Klikamy w tą ikonkę More i tutaj jest Buy Crypto, B U Y Crypto. Klikamy w Buy Crypto. Najlepiej byłoby właśnie kupić BUSD, czyli to jest token, tak zwany stablecoin, 1 do 1 z dolarem. Minimalna kwota to jest 15 dolarów, czyli 15 BUSD. Jest to w przybliżeniu niecałe 15 dolarów, tak jak tutaj widzisz. Klikasz ikonkę na dole Buy BUSD i pojawiają Ci się opcje. Możesz wybrać Apple Pay, możesz wybrać kartę. I tak naprawdę powinieneś mieć od razu te pieniądze na koncie, czyli od razu powinno Ci przyjść 15 dolarów. Więc ta opcja moim zdaniem jest zdecydowanie lepsza i zdecydowanie tutaj szybciej po prostu przychodzi ta wpłata.